Dzień dobry moi drodzy, witam Was serdecznie w drugim sezonie mojego Harta sto dwadzieścia pięć po kilkumiesięcznej jesienno-zimowej przerwie. W ubiegłym roku miałem dla Was szesnaście filmów, w tym roku na pewno będzie ich dużo mniej, dlatego że chcę, żeby ten kanał zachował swój poradnikowy charakter. Nie będę wrzucał niczego na siłę, dla zasięgów, dla subskrypcji. Zależy mi na tym, żeby ci z Was, którzy jeżdżą hartem albo motocyklem z podobnym silnikiem, mogli znaleźć tu porady, jak coś naprawić, jak coś przerobić, jak coś wyregulować. Dziś pokażę Wam, jak regulujemy luzy zaworowe w tego typu silniku, w silniku Harta, ale dokładnie ten sam silnik ma Romet Soft Chopper, dwójka, zdaje się, że ten sam silnik ma Scrambler, e, więc generalnie dotyczy to wszystkich chińskich jednocylindrówek, e, z rozrządem O H C, czyli z rozrządem takiego typu, że wałek rozrządu jest w głowicy i jest napędzany łańcuchem. Czego będziemy potrzebować do regulacji luzów zaworowych w tym silniku? Przede wszystkim ogromnej dozy cierpliwości, więc jak jesteście niecierpliwi, to odpuśćcie sobie i oddajcie do regulacji, do serwisu. A nawet jeśli jesteście cierpliwi, to róbcie to proszę z dala od ludzi, z dala od dzieci, bo gwarantuję Wam, że przy regulacji zaworu ssącego wyczerpiecie cały Wasz wokabularz słów powszechnie uznawanych za nieparlamentarne. No dobra, skoro chcecie do tego podejść, proszę bardzo, jakich narzędzi będziemy potrzebować w kolejności ich zastosowania. Mam je wszystkie tu, aha, tylko nie bardzo w kolejności, już, o, teraz są mniej więcej we właściwej kolejności. Więc tak, potrzebujemy śrudo-, śrubokręta płaskiego, no najlepiej by było, żeby był szerszy niż ten mój, ale takim też się da. Imbusa dziesiątki, klucza rozmiar dwadzieścia cztery i to musi być klucz, a nie nasadka. Dlaczego? O tym w dalszej części filmu. Teraz grzechotki z nasadką rozmiar czternaście, kluczyka do zaworów, chociaż tak naprawdę podobno można się bez tego obejść, ale nie bardzo sobie wyobrażam regulację zaworu ssącego w tym motocyklu bez takiego kluczyka. Ja to kupiłem na Allegro, mm, to jest kluczyk, zdaje się trzy, cztery i pięć milimetrów albo dwa, trzy i cztery, ale generalnie jak widzicie ma trzy różne zakończenia i do harta stosujemy właśnie to najmniejsze. Do niego jest w komplecie Kluczyk dziesiątka, którym kontrujemy i no, według mnie niezbędne, niezbędne jest jeszcze lusterko takie małe, diagnostyczne i jakaś latarka. Od czego zaczynamy? Ja już to sobie popuściłem większość rzeczy, więc teraz będzie mi łatwiej. Tak, w tym miejscu odkręcamy inbusem dziesiątką zaślepkę wału korbowego. To jest raz. Płaskim kluczem odkręcamy tu zaślepkę wizjera. To jest druga rzecz, jaką musimy zrobić. Uważajcie, żeby nie zgubić o-ringa. O, widzicie, został w tym miejscu, żeby wam gdzieś czasem przypadkowo nie wypadł, bo będziecie mieć wyciek oleju. I teraz tak, kluczem dwadzieścia cztery odkręcamy sobie z drugiej strony te kapsle zaworowe. Ja już je poluzowałem, więc teraz jestem w stanie już wykręcić ręką. Tu mamy zawór wydechowy. Zawór wydechowy to jest ten po prostu przy tłumiku, bliżej przedniego koła. I zanim wykręcicie kapsel czy korek zaworu ssącego, zdejmijcie sobie fajkę świecy, będzie Wam dużo łatwiej. I dojść kluczem i, i potem robić to wszystko. No i teraz widzicie, dlaczego nie mówiłem o nasadce. Po prostu nasadka Wam tu raczej nie wejdzie. No chyba że macie tę nasadkę jakąś wyjątkowo płaską, to wtedy tak, ale generalnie kluczem jest dużo, dużo lepiej. Jak już mamy wszystko porozkręcane, to możemy przystąpić do regulacji luzów zaworowych. Najważniejsza rzecz, robimy to na zimnym silniku. Najlepiej po nocy albo po jakimś dłuższym postoju. Ten silnik jest teraz ciepły, bo ja dosłownie godzinę temu przyjechałem. Mam zawory wyregulowane, dlatego nie będę Wam pokazywał, jak ja to robię, bo to musiałby ktoś stać jeszcze obok mnie i nagrywać. Tylko chcę Wam krok po kroku pokazać całą procedurę. Moi drodzy, luzy zaworowe regulujemy w momencie, kiedy tłok jest w najwyższym martwym położeniu. Taką sytuację mamy w ciągu obrotu, jednego obrotu wałem korbowym dwa razy, bo na jeden obrót wału korbowego przypada, przypadają dwa obroty wałka rozrządu, który jest dokładnie w tym miejscu. Nawet widać, to jest na tej kopule takie wyżłobienie, pod którym jest umieszczone koło zębate wałka rozrządu. I teraz tak, sytuacja, w której mamy Tłok w górnym martwym położeniu występuje dwa razy w ciągu jednego obrotu wału korbowego. Jeden raz jest to pomiędzy suwem sprężania a suwem pracy, a drugi raz pomiędzy suwem wydechu a suwem e, ssania. Nas interesuje tylko ta pierwsza sytuacja, bo jak e, wyregulujecie zawory pomiędzy suwem wydechu a ssania, to będzie źle, będziecie mieli złe wartości. Jak znaleźć to właściwe miejsce? Przede wszystkim tak, jak gdzieś może oglądaliście inne filmy o regulacji luzów zaworowych, no to wszyscy mówią, żeby spojrzeć w wizjer, w to okienko rewizyjne i znaleźć, kręcąc, i do tego jest właśnie przydatna grzechotka z czternastką, kręcimy wałem, uwaga, w kierunku przeciwnym do wskazówek zegara i w wizjerze wszyscy Wam mówią, że musicie znaleźć e, literkę T i gdzieś na obudowie macie jakąś linię i że to ma się pokrywać literka T z tą linią. No owszem, ale nie w harcie. Jak oglądaliście moje poprzednie filmy, to już wiecie, że hart to jest kawał, no, powiedzmy grzecznie, troglodyty, który nie bawi się w jakieś miękkie gierki, w jakieś literki T, F, P i tak dalej, tylko tu na kole magnetycznym jest chamsko narysowane jakimś flamastrem po prostu takie białe maźnięcie. I teraz tak, po co nam latareczka, którą tu mam? Ano po to, że bez tej latareczki to jest w ogóle trudno tam zajrzeć. No bo normalne motocykle mają ten wizjerek tu gdzieś na górze. Jest wszystko łatwe, ale nie hart, nie hart. Na, na szczęście hart jest dla twardzieli, ale sam też jest twardzielem i dużo wybacza. I, i sporo błędów można popełnić, a i tak nic się nie stanie. Więc tak, no nie jestem w stanie teraz e, świecić tam latarką. Może uda mi się tak z daleka patrząc znaleźć ten punkt. Ale zanim zacznę szukać, to powiedziałem Wam, że luzy zaworowe regulujemy pomiędzy suwem sprężania a suwem pracy. Jak znaleźć to właściwe miejsce? Bo pamiętajcie, dwa razy mamy tłok w górnym martwym położeniu. W prosty sposób. Kręcicie tu w stronę koła, czyli w lewo, przeciwnie do ruchu wskazówek zegara i patrzycie, moi drodzy, na zawory. Tu mamy w tym miejscu, pod tym pierwszym kapslem od strony koła zawór wydechowy, a tu pod kapslem od strony przepustnicy zawór ssący. I obserwujecie sobie pracę tych zaworów. Kręcimy, kręcimy i najpierw poruszy nam się, ja spróbuję go tu złapać, najpierw poruszy nam się zawór wydechowy.
O, widzicie? Już się zaczyna ruszać. Po nim poruszy się zawór ssący. Już, o, już zaczyna się ruszać zawór ssący i to jest tak zwana mijanka. I moi drodzy, po tej mijance dopiero patrzymy w wizjer i powolutku kręcimy kołem magnetycznym, aż tam nam się pojawi biały, biała linia narysowana flamastrem. Trzeba to robić powoli, bo pamiętajcie, wału nie można cofać. Nie wiem, czy uda mi się to teraz złapać, bo ja praktycznie z pozycji telefonu nic nie widzę. Wy też przez długi czas widzieliście tylko moją łapę. No ale może... Moment. No nie wiem, czy już tego momentu gdzieś nie ominąłem. Dobra, no widzicie, proste to nie jest. To jeszcze raz w takim razie. Czek, o, dobra, ominąłem. Poruszył nam się właśnie zawór wydechowy. Teraz rusza nam się ssący. Widzicie? Chowa się. I teraz patrzymy powolutku, powolutku w okienko. Dosłownie tu zaraz gdzieś się to powinno pojawić, bo już mam taki opór na grzechotce. O, chyba mam. Czekajcie. Spróbujemy. Jest. Widzicie? Tak, bracia, czekajcie, kurczę, czy, czy uda mi się znaleźć możliwość, żeby wam pokazać, jak to wygląda wewnątrz okienka rewizyjnego. No nie uda mi się, nie, nie jestem w stanie tak tego zrobić, żebyście wy widzieli i jednocześnie, żebym ja... Musicie mi uwierzyć, w tym momencie na kole magnetycznym mamy białą kreskę zrobioną jakimś takim flamastrem. Ono jest tutaj, ten wizjerek. I na nagraniu widzicie, na gwincie jest nacięta linia. I ta biała kreska na kole magnetycznym musi się pokrywać z tą linią. I to jest właściwy moment, w którym możemy przystąpić do regulacji luzów zaworowych. Co nam będzie potrzebne dalej? No, kluczyk do regulacji zaworów, potocznie mówiąc, chociaż tak naprawdę to jest regulacja luzów zaworowych. Przepraszam, bo gubi ostrość. Hmm. I, moi drodzy, szczelinomierz, ale ja już tu tylko dwa listki wyjąłem. Musicie kupić sobie szczelinomierz, gdzie będziecie mieli listki. Momencik, przepraszam. No coś się dzieje. Nie umie mi się telefon z powrotem. O, złapał ostrość. Musicie kupić szczelinomierz, gdzie będziecie mieli listki od sześciu setnych aż po jedną dziesiątą w skoku o jedną setną, czyli sześć, siedem, osiem, dziewięć setnych i jedna dziesiąta. Prawidłowa wartość luzów zaworowych w tym motocyklu to siedem bądź osiem setnych milimetra na zaworze ssącym, czyli tym w głębi motocykla, i dziewięć setnych do jednej dziesiątej na zaworze wydechowym. Ja tu wyjąłem tylko dwa te listki, mam zero zero osiem i, i zero zero sześć właśnie. I jak widzicie, ja je sobie odpowiednio powyginałem i wy też musicie je sobie tak powyginać. Ta ósemka jest wygięta idealnie. Spróbujcie po prostu taki kawałek wygiąć, no bo inaczej nie jesteście w stanie tego zrobić. Jak już mamy mm, odpowiednio przygotowane listki szczelinomierza, to możemy przystąpić do regulacji luzów. Bierzemy sobie kluczyk, bierzemy listki i jeśli chodzi o luz na zaworze wydechowym, no to do niego dostęp, jak widzicie, jest bezproblemowy. Więc tak, najpierw nakładamy kluczyk, odkręcamy kontrę. Ja już teraz nie będę odkręcał, bo mam dobrze wyregulowane. Albo jak chcecie tylko sprawdzić, to po prostu wkładacie sobie tak wygięty listek szczelinomierza i celujecie pomiędzy śrubę i dół właśnie w tę przestrzeń. I mamy tu ósemkę, ona przechodzi bez problemu, zresztą jak widzicie. No ale dziewiątka już by nie przeszła, bo tu mam ustawione na zero zero dziewięć. Jeśli macie luzy za duże albo za małe, no to wtedy musicie je wyregulować. Więc najpierw odkręcacie kontrę kluczem dziesiątką i potem regulujecie sobie właśnie tym małym kluczykiem. Chociaż prawdę mówiąc, jak odkręcicie kontrę, to już tę śrubkę, widzicie, jest tu śrubka taka. Znowu zgubił ostrość. O, mamy śrubkę tu na górze i nakrętkę kontrującą tu. Jak odkręcicie kontrę, to śrubką możecie w zasadzie poruszać palcami, nie ma żadnego problemu. No i cóż, musicie ustawić przestrzeń pomiędzy śrubką a Zaworem właśnie na bazie tych listków. Jak ja to robię? No widzicie, że dostęp tu jest kiepski już do wnętrza, nawet przy zaworze wydechowym. Robię tak, że wykręcam dość mocno tę śrubkę i wkładam listek o rozmiar większy od rozmiaru, który mnie interesuje. Czyli regulując zawór wydechowy, skoro chciałem go mieć na dziewięciu setnych, włożyłem tam jedną dziesiątą, dokręciłem sobie palcami, tak żebym nie mógł go wyjąć. A nie, przepraszam bardzo, odwrotnie. No i widzicie, nawet opowiadając o tym, ja to robiłem pierwszy raz w życiu, więc przepraszam, błąd. Wkładam listek o rozmiar mniejszy, czyli jeśli tu chcę mieć dziewięć setnych, to włożyłem osiem setnych, dokręciłem palcami sobie tę śrubkę, tak żebym nie mógł wyjąć tej ósemki i odrobinę popuściłem i wtedy, kiedy wyjmę ósemkę, no to jest mniej więcej dziewięć setnych. Można wtedy faktycznie sprawdzić dziewiątką. Jeśli wszystko się zgadza, no to teraz musicie być bardzo, ale to bardzo ostrożni. Robimy to tak. Najlepiej przyblokować sobie tym kluczykiem na początku śrubkę od góry, palcem dokręcić nakrętkę, a potem nakładamy klucz do kontry, w środek wkładamy kluczyk do zaworów i dwiema rękami kontrujemy zawór. E, znaczy, no, tak naprawdę kontro-, kontrujemy ustawienie śrubki, ustawienie luzu zaworowego. I po ustawieniu sprawdzamy jeszcze raz, czy wszystko się zgadza. Jak się zgadza, przechodzimy do dramatu, czyli do zaworu ssącego. Do dramatu, bo zobaczcie, tu są moje palce i ile mam przestrzeni, w zasadzie tej przestrzeni nie mam. Nie ma szans, żebyście tam zajrzeli, nie ma szans włożyć tam listka, żebyście wiedzieli, gdzie on naprawdę trafia. I tu właśnie jest przydatne lusterko, o którym Wam wspomniałem. Naprawdę to jest niesamowita rzecz. To lusterko sobie można jakoś tak gdzieś tam wepchnąć do wewnątrz. Już, już je wepchnę, tylko chciałem Wam pokazać i gdzieś je tam umieścić. A może, może tak. O, o. I jak widzicie, w lusterku teraz widzimy, widzimy zawór. I tylko w taki sposób możemy przystąpić do, do regulacji, czyli lusterko, gdzie obserwujemy, co się dzieje. Mała latarka też się przydaje, żeby sobie przyświecić, żebyśmy dobrze widzieli. I zawór ssący regulujemy dokładnie tak samo jak wydechowy, chociaż już Wam powiem, że będziecie musieli go poprawiać kilka, jeśli nie kilkanaście razy. Nie zdziwcie się, że tak będzie. To jest naturalne, przez to, że po prostu nie ma tu dostępu. No i tyle.
Mam nadzieję, że uda Wam się to ustawić za pierwszym, drugim czy trzecim razem. Jeśli już macie dobrze wyregulowany luz na zaworze ssącym, przypominam, ja tu mam siedem setnych i na zaworze wydechowym, gdzie mam dziewięć setnych, to obróćcie jeszcze kilka razy wałem, tą czternastką, jeszcze raz przypominam, w kierunku przeciwnym do ruchu wskazówek zegara. Sprawdźcie jeszcze raz, czy nic się nie zmieniło. Jak nic się nie zmieniło, skręcamy wszystko do kupy. I ja teraz przerwę moje nagranie, skręcę, a potem odpalę go, żebyście posłuchali, jak pracuje jeszcze ciepły silnik, czyli silnik w sytuacji, e, kiedy te luzy są większe niż w momencie, jak je regulowaliśmy, jak to powinno brzmieć. Więc na chwilę się żegnam, zaraz do Was wracam. No dobrze, wszystko mamy poskręcane, jeszcze tak na szybko przypomnę. Tu zakładamy fajkę na świecę, przykręcamy kluczem dwadzieścia cztery korki czy kapturki, jak to sobie nazwiecie, bez znaczenia, zaworu ssącego i wydechowego. Z drugiej strony <clears throat> dokręcamy zaślepkę wału korbowego i zaślepkę wizjera i możemy go odpalić. O! I tak powinien pracować silnik z prawidłowo wyregulowanymi luzami zaworowymi. Jak się zorientować, że jednak coś zrobiliśmy źle? Po jakich odgłosach? Za duże luzy zaworowe będą się charakteryzowały takim terkotaniem. Ono będzie coraz szybsze wraz ze wzrostem obrotów. Nie można tego z niczym pomylić. Zbyt małe luzy zaworowe, tego niestety nie usłyszycie, ale jeśli silnik Wam gaśnie w jakichś dziwnych momentach, szczególnie zimny silnik, to jedną z przyczyn może być właśnie zbyt mały luz zaworowy. Zawory są podparte, no i wówczas silnik może faktycznie gasnąć. Tak więc sama kontrola e, tak naprawdę nie jest trudna i faktycznie można ją sobie profilaktycznie zrobić co półtora tysiąca kilometrów, no ale regulacja do łatwych nie należy, mówiąc delikatnie, ale myślę, że jak będziemy to robić już kolejny raz, to każdy z nas nabierze wprawy. I na koniec ostrzeżenie. Nie róbcie jednej rzeczy, którą ja zrobiłem. Ja naoglądałem się poradników, gdzie ludzie odkręcają te góry.
Jak zobaczyłem, jaki jest dostęp, że nie da się w zasadzie komfortowo tego ustawić, zdjąłem całą tę czapkę i narobiłem sobie dramatu. Dlatego, że w tym typie silnika, w tym typie rozrządu, pod tą czapką siedzi wałek, o czym mówiłem na początku. I naprawdę, tak naprawdę, zanim poskładałem to na nowo i wyregulowałem, no to musiałem kilka razy po kilka godzin popołudniami siedzieć. Ale przy okazji odkryłem, że ten mój hard miał fabrycznie źle ustawiony rozrząd. Ale co do rozrządu i co zrobić, jeśli zrobiliście ten sam błąd co ja, jak to potem poskładać, jak niczego nie uszkodzić, o tym będzie następny filmik, który wrzucę, no myślę, że do dwóch tygodni od tego. Mam nadzieję, że Wam pomogłem. Mam nadzieję, że będziecie sobie potrafili u siebie sami sprawdzić i wyregulować luzy zaworowe. Życzę Wam w tym wszystkim powodzenia, jak najmniej nerwów, ale z góry załóżcie sobie, ja wiem, jakieś dwie, może nawet trzy spokojne godziny, żebyście nie byli obciążeni żadnymi obowiązkami, żeby można to było robić pięć, sześć, dziesięć razy, szczególnie ten zawór ssący, i się nie denerwować, bo tak po prostu z tym motocyklem i z tym silnikiem jest. Dziękuję serdecznie za dziś, moi drodzy, lewa w górę i do usłyszenia w następnym odcinku.